Rozdział 11. Spotkanie z Panem Rzetelnym i rozmowa o Panu Bojaźliwym. Potem widziałem, jak pielgrzymi weszli na pobliski pagórek, skąd mogli oglądać cały krajobraz. Stąd właśnie chrześcijanin zobaczył po raz pierwszy swego brata wiernego. Tam więc usiedli, odpoczęli i posilili się, ciesząc się ocaleniem z rąk tak groźnego wroga. Podczas posiłku chrześcijanka zapytała przewodnika, czy nie odniosłeś jakichś ran w czasie tego boju? Na to pan Wielkie Serce odparł, żadnych, poza małym skaleczeniem ciała. Ale i tego bynajmniej nie poczytuję sobie za szkodę, raczej jest ono dowodem mojej miłości dla mego mistrza i dla was, a dzięki łasce Bożej sprawi, że kiedy zapłata moja będzie tym większa. Chrześcijanka, czy nie bałeś się, dobry panie, gdy widziałeś olbrzyma zbliżającego się ze swoją maczugą? Wielkie Serce, jest moim obowiązkiem mieć ufność w tym, który jest silniejszy od wszystkich, a nie polegać na własnej mocy. Chrześcijanka, coś sobie pomyślał, gdy za pierwszym ciosem powalił cię na ziemię. Wielkie Serce, no cóż, pomyślałem, że i mojego mistrza też to spotkało, a jednak w końcu on był zwycięzcą. 2 Koryntian 4, 10, 11, Rzymian 8, 37. Mateusz. Niechaj każdy myśli, co mu się podoba. Ja jednak uważam, że Bóg był dla nas niezmiernie łaskawy, zarówno w tym, że nas wyprowadził z tej doliny, jak i w tym, że nas wybawił z rąk tego wroga. Ze swej strony nie widzę powodu, byśmy nie mieli w przyszłości więcej ufać Bogu, skoro nam dał tak wspaniały dowód swej miłości. I to w tym czasie i na takim miejscu jak to. Potem wstali i udali się w dalszą drogę. Po chwili zobaczyli stojący przy drodze dąb. Gdy podeszli bliżej, spostrzegli leżącego pod nim starego pielgrzyma pogrążonego w głębokim śnie. To, że był pielgrzymem, poznali po jego ubraniu, lasce i pasie. Pan Wielkie Serce obudził go. Stary ten pan, otworzywszy oczy, wykrzyknął: co się stało, co robicie tutaj? Wielkie Serce, uspokój się, przyjacielu, nie bądź taki prędki. Masz tu koło siebie samych przyjaciół. Pomimo to staruszek wstał i przyjął natychmiast postawę obronną, domagając się, aby mu powiedzieli, kim są. Wtedy przewodnik zaczął. Nazywam się Wielkie Serce, jestem przewodnikiem tych oto pielgrzymów zdążających do niebieskiego kraju.
Wtedy pan Rzetelny rzekł: proszę, wybaczcie mi. Obawiałem się, że należycie do tych, którzy swego czasu ograbili pana małowiernego z pieniędzy. Teraz jednak, gdy wam się lepiej przyjrzałem, poznaję, że jesteście uczciwymi ludźmi. Wielkie serce. Ale co byś zrobił, gdybyśmy istotnie byli ludźmi należącymi do tego niecnego towarzystwa? Rzetelny. Co bym zrobił? Ależ oczywista rzecz, walczyłbym, póki by mi starczyło sił i tchu w piersiach. Gdybym zaś tak uczynił, jestem pewien, że nie doznałbym porażki, ponieważ chrześcijanin nigdy nie może zostać pokonany, jeśli się nie podda. Wielkie serce. Trafnie to określiłeś, ojcze. Potem poznałem, że jesteś prawdziwym mężem, powiedziałeś bowiem prawdę. Rzetelny. Ja również widzę z tego, co mówisz, że wiesz, na czym polega prawdziwe pielgrzymowanie. Wszyscy inni bowiem uważają, że nas właśnie najłatwiej jest pokonać. Wielkie serce, skoro mieliśmy szczęście spotkać cię, zechciej proszę nam powiedzieć, jak się nazywasz i z jakiej pochodzisz miejscowości. Rzetelny. Imienia mego podać ci nie mogę, ale przyszedłem z miasta Głupota, które leży około 4 mile za miastem Zagłady. Wielkie serce. Ach, to i ty pochodzisz z tego kraju? Wobec tego zdaje mi się, że się domyślam, kim jesteś. Czy imię twoje nie jest stary pan Rzetelność? Staruszek, słysząc te słowa, zarumienił się i rzekł: nie rzetelność w sensie abstrakcyjnym, lecz rzetelny jest imię moje. Pragnieniem zaś moim jest, aby mój charakter rzeczywiście odpowiadał temu imieniu. Ale proszę, powiedz mi, panie, dodał staruszek, w jaki sposób odgadłeś, kim jestem, gdy ci powiedziałem, z jakiej pochodzę miejscowości? Wielkie serce. Słyszałem już dawniej o tobie od mojego przełożonego. On bowiem wie o wszystkich rzeczach, które się dzieją na ziemi. Często się jednak dziwiłem, że ktoś miałby wybrać się na pielgrzymkę z tej miejscowości. Miasteczko twoje uchodzi bowiem za jeszcze gorsze niż samo miasto zagłady. Rzetelny. Tak jest. Miasto nasze jest położone jeszcze dalej od słońca i dlatego jesteśmy jeszcze zimniejsi i bardziej niewrażliwi aniżeli mieszkańcy miasta zagłady. Wszakże gdyby człowiek nawet znajdował się wewnątrz góry lodowej, a zaświeciłoby mu słońce sprawiedliwości, to i jego serce odczułoby odwilż. Tak właśnie było ze mną.
Wielkie Serce. Wierzę temu, ojcze rzetelny. Wiem, że tak jest istotnie. Stary pan pozdrowił więc wszystkich pielgrzymów świętym pocałunkiem miłości, zapytał, jak się nazywają i jak im się wiodło od chwili wyruszenia na pielgrzymkę. W ten czas chrześcijanka rzekła: o moim imieniu zapewne słyszałeś, gdyż dobry chrześcijanin był moim mężem, a tych czterech to jego synowie. Czy wyobrażacie sobie, jakiego doznał wzruszenia ten stary pan, gdy usłyszał, kim była? Skakał z radości, uśmiechał się i błogosławił im, a składając 1000 dobrych życzeń, mówił: słyszałem wiele o twoim mężu, o jego podróżach i bojach, które staczał za swoich dni. Na pociechę powiem ci, że imię twego męża głośne jest we wszystkich częściach świata. Jego wiara, odwaga, wytrwałość i szczerość we wszystkim sprawiły, że imię jego jest sławne. Potem zwrócił się do chłopców i zapytał, jak im na imię. A gdy mu odpowiedzieli, rzekł do nich: Mateuszu, bądź podobny Mateuszowi, celnikowi, lecz nie w jego grzechu, a w cnocie. Mateusz 10:3. Ty, Samuelu, bądź podobny Samuelowi, prorokowi, mężowi wiary i modlitwy. Psalm 99:6. A ty, Józefie, rzekł, bądź podobny Józefowi w domu Potyfara, trwając w czystości, uciekając od pokusy. Pierwsza Mojżeszowa 39. Ty zaś, Jakubie, bądź podobny Jakubowi, sprawiedliwemu i Jakubowi, bratu pańskiemu. Dzieje apostolskie 1:13, Galacjan 1:19. Potem opowiedzieli mu o miłosiernej, jak opuściła swoje miasto i bliskich, aby pójść razem z chrześcijanką i jej synami. Słysząc to, stary, rzetelny ten człowiek rzekł: Miłosierna, to twoje imię, miłosierdziem też zostaniesz posilona i przeprowadzona przez wszystkie te trudności, które napotkasz na twej drodze, aż dojdziesz tam, gdzie będziesz mogła patrzeć na oblicze Pana, który jest źródłem miłosierdzia już na zawsze. Przez cały ten czas przewodnik ich, pan Wielkie Serce, przysłuchiwał się ich rozmowie z ogromnym zadowoleniem, mile się do nich uśmiechając. Gdy więc ruszyli w dalszą drogę razem, pan Wielkie Serce zapytał pana Rzetelnego, czy nie znał czasem niejakiego pana Bojaźliwego, który pochodził też z jego stron, a swego czasu także wyruszył na pielgrzymkę.
Rzetelny. O tak, znałem go bardzo dobrze. Był to mąż, którego sercu niewątpliwie tkwił korzeń dobrej sprawy, ale był przy tym jednym z najtrwożliwszych pielgrzymów, jakich kiedykolwiek w moim życiu spotkałem. Wielkie serce. Domyślam się, że znałeś go osobiście, scharakteryzowałeś go bowiem bardzo trafnie. Rzetelny. Czy ja go znałem? Przecież myśmy przeżyli razem bardzo wiele. Byłem u niego właśnie wówczas, gdy po raz pierwszy zaczął rozmyślać nad swoim stanem i o tym, co nas czeka w przyszłości. Wielkie serce. Ja byłem jego przewodnikiem od domu mego przełożonego aż do bramy niebiańskiego grodu. Rzetelny. To zapewne dobrze wiesz, jak bardzo się trwożył. Wielkie serce. Niewątpliwie, choć znosiłem to bardzo dobrze. Ludziom bowiem mego powołania często powierzają prowadzenie takich pielgrzymów, jakim on był. Rzetelny. Zechciej nam proszę coś niecoś o nim opowiedzieć, jak mu też wiodło się pod twoją opieką. Wielkie serce. Przede wszystkim ustawicznie się bał, że nie uda mu się dotrzeć do miejsca, do którego pragnął dojść. Gdy słyszał o czymkolwiek, co miało w sobie choćby pozór przeciwności, zaraz się trwożył. Słyszałem na przykład, że przez cały miesiąc, czy nawet dłużej, leżał lamentując przed bagnem rozterki, zanim się odważył przez nie przeprawić, chociaż widział, jak kilku innych przechodziło przez nie i pomimo tego, że nawet wielu z nich ofiarowało mu swą pomoc. Jednak nie chciał wracać z powrotem. Twierdził, iż umrze, jeśli nie dojdzie do niebiańskiego grodu, ale upadał na duchu, gdy napotykał na najmniejszą choćby trudność i potykał się nawet o słomkę porzuconą przez kogoś na drodze. Otóż, jak już powiedziałem, długi czas przeleżał nad bagnem rozterki, aż nareszcie pewnego słonecznego poranka odważył się, choć do dziś nie wiem w jaki sposób, przejść na drugą stronę. Gdy się jednak znalazł po drugiej stronie, to mu się ani wierzyć nie chciało, że się tam rzeczywiście dostał. Zdaje mi się, że bagno rozterki znajdowało się w jego duszy i że nosił je wszędzie ze sobą. Jedynie to bowiem mogło być powodem, że takim właśnie był. Następnie przyszedł do ciasnej bramy stojącej na początku drogi i tam również stał dłuższą chwilę, zanim odważył się zapukać. Gdy ją otworzono, cofnął się wstecz i przepuszczał innych, nie czując się godnym wejść, jakkolwiek doszedł do niej przed nimi.
Stał tam, biedak, drżąc i cofając się, przedstawiał wówczas niewątpliwie widok godny pożałowania. Wrócić jednak nie chciał. Nareszcie wziął do ręki młotek wiszący na bramie i raz czy dwa razy delikatnie zapukał. Ale gdy otworzono mu bramę, jak zwykle, cofnął się. Ten, który otworzył bramę, wyszedł jednak do niego i zapytał, czego sobie życzysz, drżący człowieku? Słysząc te słowa, upadł na ziemię. Wówczas rozmówca jego, widząc jego słabość, rzekł do niego wielce zdziwiony: pokój ci, powstań, gdyż otworzyłem ci drzwi, wejdź do środka, gdyż jesteś błogosławionym. Wtedy powstał i wszedł do środka, drżąc cały. Gdy się tam znalazł, wstydził się nawet pokazać swoją twarz. Pozostał tam jednak przez jakiś czas w gościnie według znanego wam zwyczaju, po czym wyprawiono go w drogę i objaśniono, którędy ma iść. Udał się więc w drogę, aż doszedł do naszego domu. Ale podobnie jak przy bramie, zachowywał się też przed drzwiami domu mego przełożonego. Pozostawał tam w chłodzie dłuższą chwilę, zanim odważył się zawołać, ale zawrócić z drogi nie chciał. Noce były podówczas długie, zimne. Pomimo że miał w zanadrzu list polecający do mojego pana, z poleceniem, aby go przyjął i ugościł w swoim domu, i aby mu dał silnego i walecznego przewodnika, jako że był mężem o zajęczym sercu, bał się zapukać do drzwi. Kręcił się więc koło domu, aż biedak bez mała z głodu nie umarł. Do tego stopnia upadł na duchu, że choć widział, jak kilku innych zostało przyjętych, to jednak nie odważył się zapukać. Nareszcie przypadkowo kiedyś, wyjrzawszy przez okno, zauważyłem, iż jakiś człowiek kręci się koło drzwi. Wyszedłem więc do niego i zapytałem, kim jest. On jednak, biedny, nie rzekł ani słowa, tylko miał łzy w oczach. Zgadłem więc, czego sobie życzył. Wróciłem do domu i zaraz powiedziałem o tym domownikom, a wreszcie i naszemu panu. Ten posłał mnie ponownie do niego na dwór i polecił mi go poprosić, aby wszedł do środka. Było to jednak, muszę przyznać, niełatwe zadanie. Nareszcie wszedł do domu. Należy podkreślić, że mój przełożony obchodził się z nim z wielką miłością. Nie było prawie żadnego lepszego kąska na stole, który by się nie znalazł na jego talerzu.
Wreszcie pokazał mi ten list. Mój pan też go przeczytał i oświadczył, że prośbie jego stanie się zadość. W domu tłumacza pan bojaźliwy pozostał przez dłuższy czas i zdawał się nabrać otuchy i czuć się nieco lepiej. Pan mój bowiem, trzeba wam wiedzieć, ma bardzo czułe serce, szczególnie dla bojaźliwych. Postępował więc w stosunku do niego tak, by jak najbardziej mu dodać otuchy. Wreszcie, gdy już obejrzał te rzeczy, które są w domu tłumacza i był gotowy do wyruszenia w dalszą drogę do miasta, pan mój podarował mu, podobnie jak przedtem chrześcijaninowi, buteleczkę kropli orzeźwiających ducha i nieco pokarmu dla wzmocnienia, po czym ruszyliśmy w drogę, ja pierwszy, a on za mną. Mąż ten mówił jednak bardzo niewiele, najczęściej tylko głośno wzdychał. Gdy doszliśmy do miejsca, gdzie powieszono onych trzech, powiedział, że jego czeka niewątpliwie taki sam koniec. Dopiero bardzo go ucieszył widok krzyża i grobu. Tam, muszę przyznać, prosił, aby wolno mu było zatrzymać się przez dłuższą chwilę i patrzeć. Potem przez pewien czas wydawał się nawet być w pogodnym nastroju. Gdy przyszliśmy do wzgórza trudów, nie zawahał się iść w górę, nie bardzo też bał się lwów. Musicie bowiem wiedzieć, że nie obawiał się trudności tego rodzaju. On jednak tylko się bał, że w końcu nie zostanie przyjęty. Prowadziłem go następnie do pałacu pięknego, a uczyniłem to prędko, zanim się namyślił, czy ma wejść, czy nie. Gdy znaleźliśmy się w środku, zapoznałem go z dzieweczkami, które tam mieszkają. Był jednak tak wstydliwy, iż nie udzielał się w towarzystwie. Pragnął raczej pozostawać samotny. Lubił jednak przysłuchiwać się pożytecznym rozmowom i niejednokrotnie tak czynił, ukryty za parawanem. Bardzo też lubił starożytne rzeczy i długo o nich rozmyślał. Powiedział później, że szczególnie sobie cenił pobyt w tych dwóch miejscach, przy bramie i w domu tłumacza, ale nie miał odwagi prosić, aby mu wolno było pozostać tam dłużej. Gdy opuściliśmy pałac piękny i zaczęliśmy schodzić do Doliny Poniżenia, uderzyło mnie to, że schodził tak wspaniale, jak jeszcze nikt. Nie dbał bowiem o to, że teraz jest nędznym, pragnąc być szczęśliwym na końcu. Ba, miałem takie wrażenie, że pomiędzy nim i tą doliną istniało jak gdyby wzajemne porozumienie, gdyż nigdzie przez cały czas pielgrzymki nie widziałem go w lepszym nastroju jak właśnie tam. Nieraz kładł się na ziemię, tulił się do niej, a nawet całował kwiaty rosnące w tej dolinie. Treny, 3 rozdział, od 27 do 29 wiersza. Każdego ranka wstawał skoro świt i przechadzał się po niej, przemierzając ją wzdłuż i wszerz.
Gdy jednak przyszedł na skraj Doliny Cienia Śmierci, to mi się zdawało, że już po moim towarzyszu. Nie dlatego, by chciał zawrócić z drogi, nie. Tym się zawsze brzydził, lecz po prostu o mało nie umarł ze strachu. O, te zjawy mnie porwał, te zjawy mnie porwał, krzyczał i nie mogłem go uspokoić. Narobił tam tyle hałasu i tyle krzyku, że gdyby go te zjawy słyszały, byłoby to wystarczającą dla nich zachętą do napadnięcia na nas. Jedna rzecz jednak bardzo mię zastanowiła, a mianowicie to, że gdy przechodziliśmy tamtędy, dolina ta była taka cicha, jak nigdy przedtem lub potem. Przypuszczam, że Pan nasz specjalnie przykazał naszym wrogom, aby nie ważyli się przeszkadzać, aż Pan bojaźliwy przejdzie. Byłoby to zbyt nużące opowiadać wam o wszystkim, wspomnę więc jeszcze tylko o jednym czy dwóch przeżyciach. Gdy przyszliśmy na targi próżności, zdawało mi się, że się będzie bił z wszystkimi, którzy tam byli. Obawiałem się, że obaj dostaniemy po głowie, do tego stopnia rozgniewały go ich głupstwa. Na zaczarowanych terenach nie zdradzał ani śladu senności, gdy jednak dotarł do rzeki, na której nie ma mostu, znów się znalazł w opłakanym stanie. Twierdził, że z całą pewnością utonie na zawsze i nigdy już nie będzie z radością oglądać oblicza swego Pana, co było jego tak gorącym pragnieniem w ciągu tej wielomilowej podróży. Ale i tutaj zwróciłem uwagę na jedną niezwykłą rzecz. Stan wody w tej rzece był wówczas tak niski, że niższego nie widziałem nigdy przedtem w całym mym życiu. Nareszcie więc przeszedł na drugą stronę, przy czym woda nie sięgała mu wyżej niż po kostki. Gdy już odchodził w stronę niebiańskiej bramy, zacząłem się z nim żegnać, życząc mu dobrego przyjęcia tam w górze. On w ten czas jednak rzekł: na pewno, na pewno zostanę przyjęty. Potem rozstaliśmy się i już go więcej nie widziałem. Rzetelne. Wydaje mi się więc, że ostatecznie wszystko zakończyło się dla niego jak najlepiej. Wielkie serce, niewątpliwie. Nigdy w to nie wątpiłem. Był to mąż kosztownego ducha. Tyle, że ustawicznie uważał się za bardzo niegodnego, co sprawiało, że życie jego było ciężarem dla niego samego i dla jego otoczenia. Psalm 88. Bardziej też od wielu innych odczuwał obawę przed grzechem. Do tego stopnia bał się skrzywdzić kogoś, że często wyrzekał się rzeczy, do których miał całkowite prawo, byle innym nie dać zgorszenia. Rzymian 14:21, 1 Koryntian 8:13.
Rzetelny. Co było więc przyczyną, że taki dobry człowiek pozostawał przez całe swoje życie w takiej ciemności? Wielkie serce. Są ku temu dwa powody. Jednym z nich jest to, że wszechmocny Bóg sprawuje, iż niektórzy muszą grać, a inni płakać. Mateusz 11, 16, 17. Otóż Pan Bojaźliwy był jednym z tych, którzy grają na puzonie, którego basowe dźwięki brzmią żałośniej od innych instrumentów muzycznych, chociaż niektórzy twierdzą, że właśnie bas jest podstawą muzyki. Ja osobiście też raczej niezbyt wysoko skłonny jestem oceniać takie wyznanie wiary, które nie poczęło się ze skruszonego ducha. Muzyk przeważnie jako pierwszej struny dotyka basu, jeśli chce zagrać czysto cały akord. Również i Bóg dotyka tej właśnie struny, gdy nastraja duszę człowieka, aby dźwięczała czysto dla niego samego. Na tym jednak polegała niedoskonałość Pana Bojaźliwego, że aż do samego końca nie potrafił wydać już innego dźwięku. Mówiąc o wielkich sprawach Bożych, śmiało używam porównań i podobieństw, gdy zarówno chcę je uprzystępnić umysłom młodych czytelników, a i upoważnia mnie do tego Księga Objawienia, w której zbawieni przyrównani są do muzyków grających na trąbach i cytrach i śpiewających pieśni przed tronem. Objawienie 5, 8, 9, 14, 2, 3. Rzetelny. Z twojego opowiadania wynika jasno, że był to mąż nader gorliwy. Takie rzeczy jak trudy, lwy lub też targi próżności zupełnie go nie przerażały. Postrachem były dlań tylko grzech, śmierć i piekło, ponieważ miał pewne wątpliwości co do swego działu w niebiańskim kraju. Wielkie serce, masz rację. Tylko te rzeczy były jego utrapieniem, a wyniknęły one, jak zapewne zauważyłeś, raczej z niedostatecznego zrozumienia tych spraw, niż ze słabości ducha, jak to można było stwierdzić, widząc jego postępowanie i zachowanie się jako pielgrzyma. Przekonany jestem, że gotów był przejść przez ogień, jak mówi przysłowie, jeśli by był na jego drodze. A jednak nikomu nie jest łatwo otrząsnąć się z takich rzeczy, które jego właśnie tak trapiły. Wówczas chrześcijanka rzekła: dużym pożytkiem było dla mnie wysłuchanie tej relacji o Panu Bojaźliwym. Sądziłam bowiem dotąd, że nikt nie jest do mnie podobny. Ale widzę, że pomiędzy tym dobrym mężem a mną zachodzi jednak pewne podobieństwo. Tylko w dwóch rzeczach różnimy się od siebie. Jego utrapienia były tak wielkie, że objawiały się na zewnątrz, moje zaś pozostały w sercu. Jego tak go przygniatały, że nie mógł się zdobyć na odwagę, aby zapukać do domów specjalnie dla goszczenia pielgrzymów przeznaczonych, zaś moje sprawiły, że pukałam tym głośniej.
Miłosierna, jeśli wolno mi powiedzieć, co mam na sercu, to przyznam się, że coś z jego natury jest również i we mnie, gdyż i ja zawsze lękam się jeziora ognistego i utraty miejsca w raju bardziej niż utraty jakichkolwiek innych rzeczy. Nieraz myślałam, ach, żebym tylko miała to szczęście tam zamieszkać. Chętnie porzuciłabym nawet cały świat, byle to miejsce osiągnąć. Potem rzekł Mateusz. Jedną z tych rzeczy, która powodowała, że myślałem, iż jestem daleki od posiadania w sobie tego, co towarzyszy zbawieniu, była właśnie bojaźń. Lecz jeśli tak się miała sprawa z tak dobrym mężem jak pan bojaźliwy, to czemu i dla mnie nie miałoby się wszystko dobrze skończyć? Gdzie nie ma bojaźni, rzekł Jakub, tam nie ma łaski. A chociaż nie zawsze łaska towarzyszy bojaźni przed piekłem, to możecie jednak być pewni, że nie ma łaski tam, gdzie nie ma bojaźni Bożej. Wielkie serce, bardzo dobrze to powiedziałeś, Jakubie. Trafiłeś w samo sedno, gdyż bojaźń Boża jest początkiem mądrości. Oczywistą jest więc rzeczą, że ci, którym brak początku, nie mogą mieć środka ani końca. Zakończmy przeto naszą rozmowę na temat Pana Bojaźliwego, posławszy za nim na pożegnanie te słowa. Bojaźliwy imię Twe, lecz ta właśnie trwoga nie pozwala czynić nic, co obraża Boga. Pana, piekła bałeś się, niech to wszyscy czynią. Ludzie, którym cnót tych brak, pewnie rychło zginą.